Hej wszystkim, mówi Zachajv, a to jest Quick Play z gry tysiąc dziewięćset szesnaście der unbekannte Krieg. Jest to, jak widać, gra dosyć niemiecka. Oczywiście będę grał w wersji angielskiej. No cóż, obejrzałem filmik z tej gierki na YouTubie, no i sam przeciwnik, przed którym będziemy tutaj uciekać, skłonił mnie do ściągnięcia tego tytułu. Tutaj tylko sobie szybko obczaję sterowanie. Okej. Możemy zaczynać. No, mówię wam, zobaczycie tego przeciwnika, no i pewnie dosyć się zdziwicie, bo jest to naprawdę dosyć dziwne, przed czym się tutaj uciek-, ucieka. No i więc chodźmy, gra przynosi nas, y, jak widać, do okopów, y, niemieckich z okresu pierwszej wojny światowej. No więc chodźmy, zobaczymy, co tutaj jest. Jakieś strzały z daleka słychać. Można sprintować, super. O, tutaj co? Ciemność. Nie ma latarki. Jakieś puszeczki. Hej, puszeczki. No, tam giną ludzie, pewnie słychać. Co, czyżbym źle poszedł? No, już się pogubiłem. O, tędy, dobra. Co? Widzieliście? To jest to, o czym mówię. Dinozaur. Tak. Dinozaur w okopach z okresu pierwszej wojny światowej. Da się tutaj coś mu zabrać? Co jest? Co to? Ręka! Mam jego rękę! Ojejku, jak fajnie. Mam jego rękę. I co mogę nią rzu-, Podnieś rękę! Podnieś ją. Zaraz. Którędy? Tędy, okej. O Jezu! Dinozaur! Dinozaur, dinozaur, dinozaur! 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 Zje weź, weźmie rękę. Weźmie rękę. Rzuciłem na niego rękę. Właśnie, przeciwnikiem w tej grze jest cybernetyczny, mechaniczny dinozaur. I to jest właśnie dosyć dziwne i nienormalne. O, mogę sobie podnieść flary. Nie wiem, czy to jest głupie, czy po prostu niesamowicie fajne, ale zapewne obie te rzeczy w jednym. Po co mi jest taka flara, to nie wiem. Ale dobra, coś tutaj było do wzięcia. Tą flarą może będę mógł też odciągać jakoś tego dinozaura.
Yy, Ela... Klaudia! Klaudia! Bunkier. No, wszystko wskazuje, żeby iść tam. A tędy co tam jest? Dobra. O! Przebieg. Więc co? Ja bym tam lepiej nie szedł. Jak on tamtędy tak pobiegł. Lepiej zobaczyć, co jest tędy. Dobra. Trupy. Hej. Mogę ci wziąć rękę? Nie, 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 nie o to chodziło. Nie chcę flary. Wyrwij mu rękę. Nogę mu wyrwałeś, a noga też może być. Więcej flar. Okej. Fajnie. Ej, nie wyrzucaj flary. Ej, co jest? Co jest? No, jest flara, okej. Bo tam w przyciskach się dosyć pomieszałem. Dobra, chodźmy. Tędy. Fajnie się biega, o Jezu, co to? Granat. Przeżyłem wybuch granatu, jestem super twardy i najlepszy. Co to? Kolejne wybuchy. Boję się tego dinozaura. Którędy teraz? Lepiej być szybkim, żeby mnie tutaj nie znalazł przypadkiem. To by nie było fajne. Co tutaj ręk? O Jezu! Gościu, nie strasz mnie. Proszę cię. Hej. Trupku. Jezu, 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 nie widzisz mnie. Jezu, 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 proszę, nie, nie. Jest za mną? O mój Boże. Mocne. Nie, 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 cholera, nie. Nie, szybko wyrzuć to. Dobrze, tak jest. Jezus, spieprzaj, nie mogę szybko biec. Jezus Maria. Jezus Maria, no. Cholera. Nieźle. Weź im coś. Nie, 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 nie. Gaz, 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 gaz. Dusi się. Jezu. O Jezu, o Jezu, o Jezu. Nie chcę, nie chcę więcej go już widzieć. Naprawdę, naprawdę nie chcę. Proszę, to już ostatni... Nie, nie, po prostu nie. Co to? Skrzypi. O Boże. Proszę. Proszę. Boję się. Lieber Bruder. Nie, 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 nie. Boję się. Nie chcę dinozaurów. Nie lubię dinozaurów. Bardzo nie lubię dinozaurów, naprawdę. Chodźmy tędy.
Dobra. Klaudia. No, to musi być coś... Zbyt podejrzanie to wygląda. Nie, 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 rzuć, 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 proszę, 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 błagam. Jezu, dlaczego? Nienawidzę tej gry. Naprawdę. Nie, błagam, nie, błagam, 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 błagam. Ucieknij, proszę cię. Nie, jeszcze mogę biec, mogę, proszę. No, ucieknij, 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 proszę cię. Ucieknij przed nim, on jest tuż za mną, nie. O Boże, i co, od nowa? No dobra, ja tam przejdę trochę i za, widzimy się za chwilę. No okej, już jestem. No, tutaj tylko ta początkowa scena z pierwszym... Pierwsza ucieczka przed tym dinozaurem była i właściwie na razie tyle. Teraz sobie już idziemy dalej. Co to? Ale naprawdę, nie lubię tej gry. Ogólnie nie lubię dinozaurów. Nie. Proszę, jak ja tej... Nie. Jezu, nie! Nie, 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 nie. Spokojnie, spokojnie, dobry dinozaur, dobry. Już, już. Yy, nie idziesz za mną. Jezu, dał się nabrać. To może być zbawienie. No. Jak tego chama obejść? Powiedzcie mi to. Co to? Hej. Hej, hej, hej. Jezu! On tam jest! On tam jest! Widzieliście go! Jezu, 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 proszę, proszę. Nie, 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 tędy, szybko. Co tam jest w tym miejscu? Czemu ten cholerny dinozaur tak bardzo chce się tamtego miejsca broni? Nie. <laughs> Dlaczego ty wciąż jesteś tu? Zbierz to i biegnij. Rzuć mu to. Dobrze, dobrze, świetnie. Świetnie, świetnie. Dobrze, spokojnie. Uspokój się. <laughs> Nie. Ale ta gra jest denerwująca. Może teraz się uda.
Proszę bardzo. Jezu, co? Serio? Wy tak na poważnie? Jezu. Przeszedłem obok nich. Nie wierzę w to. No i patrzcie, no. Urwiesz coś? Cokolwiek. Gdzie ja... Głupia gra. Dobra, podejście numer trzy. Tym razem się dobrze zabezpieczyłem. Mam nogę i cztery zebrane flary. I będę teraz szukał czegoś, co pomoże mi uciec z tego bunkru. Tutaj na pewno coś jest. Jezu! Rzuć to! Rzuć to, szybko! Da się! Da się! Jezu, da się! Jestem bezpieczny! Jest! Świetnie. I co? I co? Ha! I co? Ha! I co? Bezpieczny. Karabin? Naprawdę? Nie wierzę. Mogę ich zastrzelić, mogę zastrzelić dinozaura. O Jezu, nie, no. Fajnie. Przyda się, naprawdę. Ale okej. Przyjrzyjmy się mapie. Dobra. Luiza. Gaz, czyli mam się dostać tutaj. Muszę przejść przez ten gaz, tak? Okej. Postaram się więc znaleźć jakąś maskę przeciwgazową, bo to o to chodzi. Luiza. Musimy iść obok Luizy, więc to jest mój cel. Idziemy do Luizy, tak? Tylko zaczekajmy teraz, aż przejdzie ta cholerna gadzina. Mogę stąd coś wziąć? Mogę. A z tego trupka jeszcze. Dobra. Moim celem jest Luiza. Nie! Nic nie widzę, fajnie. Naprawdę fajnie. Dostać się teraz do tej Luizy. Masz flarę. No, biegnij. Uwolnij się stąd. Come on, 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 come on. Szybko ten, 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 tędy, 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 ten, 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 ten. Ten, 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 O Boże. Co to? Co, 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 co? Zaklinowały się. O mój Boże. Haha. Wykiwałem tę głupią grę. Fajnie. Głupia gra. O Jezus. Głupie dinozaury się zaklinowały, nie wierzę. Klaudia i bunkier, tak? Fajnie, to ja idę w takim razie do Luizy. Jest Luiza. Nie! Teraz nie wiem, którędy się szło. Na pewno wiem, że przyda mi się ręka. No. Spokojnie. Można się też tak skradać, tak? Tak, fajnie. Ej, nie widzi mnie, fajnie. Okej. Pójdę tędy. Może jakimś cudem. Luiza. Mam nadzieję, że idę teraz do... Źle idę, według mnie idę źle. Tak, yy, trzeba iść tędy. Zaraz. A co jeśli pójdę tam? O! Siema. Co to? Jezu! Masz! Ręka, patrz, ręka, smaczna ręka, prawda? Fajnie, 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 fajnie. Bardzo smaczna ręka jest. I najlepsza. Człowiecza jest. Tralala. Którędy w takim razie mam iść? Jest! Ludzie, patrzcie!
Ja w to nie wierzę. Proszę, weź to. Dobra, nie bierz tego. Jedziemy stąd. O, fuck, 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 fuck. Come on, come on, go. Come on, come on, go. Nie! Dobra, zbiorę teraz tę maskę i widzimy się po tym, jak już to zrobię. Okej, gaz, maska gazowa jest już moja i teraz pędzę do tego gazu. To będą tak. Patrzcie. Dokonam tego. Dokonam tego. Dam radę. Idę przez gaz. Ojej, oj, ale mi serce bije. Dam radę. Uwaga, co się dzieje? Nie. Nie. To jeszcze nie koniec. Którędy? Tędy. Jezu! Wyjście. Wyjście! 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 Wyjście jest! No dobra, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że się podobało. O Jezu, ale strzały. Jeśli tak, to subskrybujcie, komentujcie, łapki w górę, o Jezu, nie żyję! No i tym bardzo pesymistycznym zakończeniem żegnam się z wami. Do następnego razu i... No i pa. No, pa. Już pa, czy nie już pa? Tak, to już koniec.